Typowym problemem jest problem pojawienia się nowego konta, nieuwzględnienia. Coś nam się tutaj nie zgadza. Chcielibyśmy wiedzieć, jak to się dzieje. Żeby przygotować takie zestawienia, no to właśnie jednym z istotnych problemów jest to, że nie widać, jeżeli pojawi się nowe konto, nie uwzględnimy, nasz wynik może być zaburzony. No i od tego mamy Qlika, tutaj nasze rozwiązanie, żeby takie sytuacje dla Państwa, żeby wspomagać właśnie w kontroli danych. Proszę zobaczyć, mamy tutaj taki cały ekran, cały arkusz poświęcony znalezieniu, walidacji naszych danych finansowych. W szczególności mamy możliwość sprawdzenia, jakie są nieprzypisane konta. Czyli jeżeli w naszych danych pojawiło się konto i ono nie zostało zmapowane, czy nie zostało sklasyfikowane, pojawiło się coś w danych, my tego nie widzimy. Tego jednego z najbardziej błędogennych i najbardziej pracochłonnych czynności, jak, jaka jest przy wykonaniu raportu typu P and L, jesteście Państwo zwolnieni. To zrobi za Was automat. Jeżeli zdefiniujemy takie reguły, będzie to pokazywane. Można takie informacje mieć jako alarmy. Ten alarm może do Państwa przyjść na przykład mailem, czyli spokojnie można sobie pracować, rano oglądać wyniki, a jak coś będzie nie tak, to, y, przyjdzie taka wiadomość, no i wtedy można przypisać, sprawdzić, co tam się dzieje.